Witam Was pokrótce. To moja nowa lampa oparta na Power LEDach. Jest to 16 sztuk 6,5 tysiąca Kelvina, 9 sztuk full spectrum, więc łącznie dysponuję 25 watami w Power LED. Wszystko stoi na dwóch niezależnie pracujących driverach. Jeden zasila tylko diody full spectrum, drugi natomiast zasila barwę 6,5 tysiąca Kelvina. Całość została zbudowana na profilu aluminiowym o szerokości 16 cm oraz 60 cm długości. Sami sobie znacznie coś lepszego. Na budowę poświęciłem jakieś dwa krótkie wieczory, gdyż złożenie tego naprawdę jest dość proste i przyjemne. Także polecam budowanie takich lamp samemu, nie nabijanie kasy na jakieś markowe lampy, gdyż naprawdę za mało kasy możecie zrobić sami sobie znacznie coś lepszego. Jeśli naprawdę nie macie kompletnie pojęcia o lutowaniu, składaniu tego wszystkiego do kupy, tak jak już pisałem wcześniej i mówiłem wcześniej w poprzednich moich filmach, ja jestem w stanie nieodpłatnie złożyć taką lampę dla Was. Co do samego zbiornika, jest to akwarium o pojemności 120 litrów, wymiary 61 cm długości, 41 cm szerokości oraz 58 cm wysokości. Baniaczek wykonany na zamówienie u szklarza. Zbiornik wypoziomowany, a właściwie to tylko sprawdzony poziom, gdyż niczego nie musiałem zmieniać względem tego, jak to ustawiłem od razu, ponieważ nie miałem żadnych odchyłek od poziomów. Pod szkło użyłem pianki jako niwelator wszystkich nierówności oraz by ciężar był rozłożony równomiernie na całej powierzchni szkła. Co do podłoża, po dwóch próbach stosowania markowego podłoża JBL Manado oraz poprzedniej aranżacji bazaltu, w końcu poszedłem po rozum do głowy i zdecydowałem się na zwykły żwir rzeczny. I co mogę o nim powiedzieć? Nigdzie lepiej nie sadziło mi się roślin jak w tym żwirku. Żwir ma gradację od 1 do 3 mm. Do wzbogacenia podłoża użyłem kulek gliniano-torfowych pewnej dość znanej marki. Do podłoża poszło 13 kulek w miejscu, w którym zaplanowałem sobie roślinność. Darowałem sobie ziemię ogrodową oraz jej nierówną pracę.
Akwarium zalałem wodą pół na pół, kran z RO, ze względu na bardzo twardą wodę w moim kranie, około 20 stopni niemieckich. Do obecnego zbiornika wykorzystałem już dojrzały, pracujący kilka miesięcy filtr kubełkowy Aquaela Mini Cani 120, by przyspieszyć proces dojrzewania i stabilizowania zbiornika. Zdecydowałem się na prowadzenie zbiornika w klimacie low-tech, a w zasadzie to sry-tech, ponieważ już samo to, iż użyłem tych kulek glinianych jako źródło nawozu do czasu, jak rybki nie nafajdają, to dyskwalifikuje mnie z miana low-techa. No oraz to, iż codziennie podaję karbo, więc chemii na tę chwilę oprócz tego karbo lać nie mam zamiaru. Być może raz na jakiś czas zapodam Profito z Easy Life lub będę je podawał w dawkach raz na tydzień, 50% zalecanej dawki tygodniowej. Tak jak to producent w opisie też zaleca. CO2 również nie będę podawał, bo oczywiście nie ma sensu w tym wypadku. Więc jak widać, w głównej mierze skupiłem się na roślinach mało wymagających, a więc fajnych. Zobaczycie u mnie różnego rodzaju kryptokoryny, Ventibrown, Green, Tropica, Echinodorusy, Limnofilie, mchy, jakieś wątrobowce. Więc jeszcze apel do Was, jeśli macie jakieś mniej wymagające rośliny, chętnie przyjmę, za przesyłkę zapłacę, postawię jakieś piwo. Aranżację oparłem na korzeniach i kamieniach. Wstępna aranżacja dość mnie zadawala, lecz chciałbym jeszcze dodać na pierwszy plan jakieś roślinki z rodziny niskich echinodorusów. Jakieś takie malutkie właśnie drobne, drobnolistne krzewiki. Całość przestała i przepracowała bez obsady zwierząt jakiś tydzień czasu, dobry tydzień czasu. Do momentu, aż zdecydowałem się przesiedlić starych lokatorów z poprzedniego baniaka oraz dokupiłem dwóch nowych lokatorów. Nazywają się Azot i Fosfor, na cześć moich ulubionych postaci z dziedziny akwarystyki pędzonej. Wracając jeszcze do światła, z początku przez pierwsze 3 dni świeciłem po 4 godziny na dobę. Teraz palę 6 godzin na dobę. Stopniowo wraz z rozwojem i czasem tego baniaka dojdę do optymalnych, myślę, 8-9 godzin. W miejscu, gdzie stoi w tej chwili, będzie stał ten zbiornik, jest dosyć jasno w dzień, kiedy światło sztuczne jest wyłączone, więc myślę, że nie ma co za bardzo przesadzać.
Jako ciekawostkę zakupiłem nowy korzeń, którego w żaden sposób nie spreparowałem. Po około 2 dobach korzeń oblazł cały białą substancją, taką przypominającą galaretę. Jako że znałem ten proces już z doświadczenia, postanowiłem tym razem nic z tym nie robić. No i na pomoc przyszły nieproszone zbrojniki, 2 sztuki, jakie mam. Oczyściły korzeń w około 2 dni po wpuszczeniu do stanu perfekcyjnego. Po prostu wsuwały tą narośl, tą pleśń, jak zwariowały. Zamierzam jeszcze dokupić dodatkowo filtr skimmer od Aquanovy. On chodzi na Allegro w granicach 30 zł. Chciałbym się pozbyć filmu, jaki zaczął powstawać. Wcześniej stosowałem kaskadę. Niestety w tej chwili nie chciałbym tego stosować ze względu na jej charakterystyczną pracę, czyli po prostu plumkanie. Jeśli jeszcze chodzi o samą obsadę tego baniaka, to tak jak już wspominałem, 2 skalary, 2 zbrojniki, jedna Ramireza, 3 danio, te różowe lamparcie, jakieś 8 sztuk neona simulansa i bodajże 2 zwinniki jeszcze mi się te złote gdzieś tam uhodowały. Dodatkowo jeden ślimak helmet, parę ślimaków różnej maści jest w tym zbiorniku, także ciężko mi się określić. Na chwilę obecną cieszę się spokojnym startem, akwarium bez niespodzianek. Jeszcze jakieś małe korekty względem wyglądu na pewno się będą jeszcze tutaj pojawiać. Będę przeprowadzał jakieś jeszcze zmianki, więc będę mógł się tu jeszcze pochwalić tym, co tutaj dołożę, zmienię. Jeszcze odnośnie filtra. Filtr dedykowany jest do pojemności 120 litrów. Myślałem, że mogę mieć jakieś małe problemy, że ten filtr może nie dawać rady sobie. Ale na tę chwilę obecnie pracuję na pełnej mocy. Naprawdę filtruję elegancko, woda jest krystaliczna. Zastanawiam się dodatkowo nad drugim takim samym filtrem, który by wspomagał ten pierwszy filtr. Lubię mieć nadfiltrację.
Szperam po Allegro, być może uda mi się trafić jakąś okazję używaną, ale w dobrym stanie. Ułatwiłoby to proces czyszczenia w przyszłości, kiedy mógłbym na przemian na przykład co pół roku zaglądać do tych filtrów i czyścić je na zmianę, nie bojąc się o zachwianie środowiska po wyczyszczeniu filtra. Myślę, że byłoby to fajne rozwiązanie, zważywszy na to, że ten filtr pobiera 6 watów, ma przepływ deklarowany 350 litrów na godzinę, więc no jak to życie nam pokazuje, pewnie ten przepływ będzie nieco niższy, ale jak na dwa takie filtry, które dadzą łącznie 12 watów i będą miały przepływ oba w granicach 300 litrów na godzinę, da mi to jakieś łączną pracę 600 litrów na godzinę. Myślę, że dwa takie filtry robiłyby fajną robotę i w przyszłości nie byłoby żadnych problemów z jakimiś nadwyżkami substancji. Myślę, że to by wszystko ładnie się trawiło. Zważywszy na to, iż robię dosyć częste podmiany. No na tą chwilę po starcie podmianki u mnie wyglądały co 3 dni po 20%. W tej chwili robię już jedną podmianę 20% raz na tydzień. A jeszcze bym zapomniał, dodam, że posiłkowałem się przy starcie bakteriami w płynie. Takie zwykłe, najprostsze od Tropicala za jakieś 6 zł. Dawkuję je co tydzień po podmiance. Mam zamiar tak przez 4 podmianki, takie tygodniowe, zrobić taką aplikację, aby wspomóc się po prostu z biologią. Niewielki pieniądz, a myślę, że jakiś swój grosz w tym wszystkim mogą mieć i pomóc. Myślę, że raczej nie zaszkodzą, a pomogą. Także to by było w tym filmiku chyba już na tyle. Myślę, że będziemy widzieć się niedługo z jakimś moim nowym filmikiem. Pokażę Wam, co tutaj się dzieje, co się zmieniło. Mam nadzieję, że jakichś większych problemów mieć już tutaj nie będę. Będzie mi się to wszystko fajnie powoli układało. Będę tylko patrzył i podziwiał, jak to wszystko powoli, naturalnie zaczyna sobie żyć. Także dzięki wielkie za obejrzenie. No i pozdrawiam Was. Czołem.